Witajcie, witajcie, witajcie na kanale i w nowiutkim odcinku, który będzie emitowany prosto z tego Winter, Winter, Winter domku LOL Surprise. Przed Wami dzisiaj występują Ice Boy i Ice BB, jury naszego ważnego zimowego konkursu. Jako specjaliści od mody zimowej, jako znawcy zimy, wybierzemy dzisiaj nową zimową Winter Miss OMG. Liczyć się będzie bardzo oryginalny strój, pewność siebie, no i oczywiście prezentacja. A teraz poznajmy nasze Winter zimowe OMG modelki. Będzie ich bardzo dużo. Oh my god! Chciałoby się krzyknąć i to by pasowało idealnie, bo to są LOL OMG. Gotowe, wystylizowane, brakuje im tylko jeszcze zimowych dodatków. No i zaczynamy wielkie show, wielki zimowy pokaz mody. O rany, chyba ja zaczynam ten pokaz. Dobrze, że włosy mam gotowe. Och, 2 dni platłam te przepiękne warkoczyki. I jeszcze tylko czas na moje futro zimowe. Futrzany szalik pod samą szyję, aby było cieplutko. Zobaczcie, jak elegancko to wygląda. I oczywiście futrzana czapka. O, kochana, trzymaj się tutaj pięknie. O, żeby nam nie zmarzła głowa. O wow! Modelka numer 1 była ekstra. Czerwony strój i czarne futro zawsze ekstra razem pasują. O, no może być. Chociaż dla mnie było tam za mało szaleństwa, zdecydowanie. Szaleństwo, tak? No to zaraz je dostaną. Och, muszę tylko się tu poprawić. Włosy zaczesane. O, gdzie moje futro? A, kto widział moje futro? No nie, Dziewczyny mi je ukradły. Pewnie były zazdrosne. Kochana, nikt ci niczego nie zabrał. Przestań panikować. Futro ci leży pod nogami. Oj, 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 faktycznie. Muszę je podnieść i to jak najszybciej, bo jeszcze mi się ubrudzi. No i oczywiście już je zakładam. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, zaraz będę gotowa. Och, muszę jeszcze tylko dodać kilka elementów. Dodajemy futerko na spódniczkę, aby było o wiele cieplej. <laughs> Teraz wyglądam trochę jak Eskimos. Futro koniecznie na głowę, aby nam tutaj nic nie zmarzło. Kładziemy to po prostu na naszą czuprynkę, jak zwykłą czapkę. Futerko w kolorze różowym. I przechodzimy jeszcze niżej. Przecież buty, one nie mogą takie pozostać. Tutaj również przyczepimy futerko. Chyba wszystkim zrzędła mina, <laughs> bo wyglądam zjawiskowo. Czuję, że wygram ten dzisiejszy konkurs. Trzeba przyznać, że to było ekstra. Właśnie o to chodzi. Cieplutko, milutko i przede wszystkim mnóstwo futerka.
Też mi coś? Obłożyła się futrem i co, niby chce wygrać. <laughs> Futro trzeba umieć nosić. Widzę, że dziewczyny w ogóle nie mają o tym pojęcia. Zaraz im pokażę, na czym polega prawdziwa moda zimowa.
No i to nazywa się klasa sama w sobie. Elegancko, ale zimowo. Futro, ale bez przesady. Błysk, złoto, no i właśnie o to chodzi, aby wyglądać zjawiskowo, nawet gdy na dworzu pada śnieg i gdy jest bardzo mroźnie. Przecież to bez sensu. A gdzie czapka i szalik? Ona zimą zmarznie. O, bez sensu. Ona w ogóle nie wie, o co tutaj chodzi. Moja droga, ty się lepiej nie odzywaj.
Owinęłaś się tym futrem, jakbyś była na Grenlandii.
Ups, żeby tylko dziewczyny się nie pokłóciły, bo z tego nic dobrego nie będzie.
A ja wam powiem jedno. Dla mnie moda zimowa to są kolory, to są neony, to jest błysk i światło, to jest kratka, to są paski i kropki. Wszystko połączone razem, aby było nam wesoło.
Więc ja wybieram kolorowe futra i w ogóle się tym nie przejmuję. Na początek futrzany szalik. O, zobaczcie, jaki piękny kolor. A na mojej neonowej spódniczce będzie takie oto futerko, żeby było kolorowo i żeby to było widoczne już z daleka. I znowu wszystkich zatkało, tym razem z mojego powodu. No mówiłam, kolory to najlepsze, co może być w modzie.
Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam ten strój. Uwielbiam Neonlicious. Chyba powinnam wygrać ten konkurs.
A jeszcze ja bym chciała wystąpić. Też się zapisałam do tego konkursu. I ja bardzo kocham zimę. Uwielbiam zimowe kolory i uwielbiam, gdy pada śnieg.
No właśnie. Dzisiaj w prognozie było napisane, że będzie padać śnieg.
Specjalnie ubrałam moje białe futerko, a na głowę pożyczyłam od koleżanki beret. On będzie idealnie tutaj pasował. No i jak teraz wybrać zwycięzcę? Jak wybrać tę OMG, która ma najlepszą zimową stylizację? Futerko jest wszędzie, kolory również. No ale kto ma to wygrać? O rany! I jako członkini jury powinnam wiedzieć, kto wygląda najładniej. Moim zdaniem chyba ta ostatnia, przepiękna laleczka w tych błękitnych włosach. Ależ ona lodowo wygląda.
O nie, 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 nie. Wygrywa Neonlicious. Ona wie, co to zabawa, wie, co to kolor, wie, jak się pięknie ubrać.
No co ty? Neonlicious nie wygra. Moim zdaniem te kolory zupełnie do siebie nie pasują. Bez sensu. Ubrała się jak kolorowa choinka.
Ej, bo się na ciebie obrażę. Wiesz, że jestem specjalistą od mody. Najlepszym stylistą, więc nie będziesz mi mówiła, że mój wybór jest zły.
Co za jury? Nie może się dogadać. Zresztą czuję, że ten konkurs jest jakiś oszukany. W ogóle nie biorą mnie pod uwagę. Oszustwo, zdrada. <laughs> Idę stąd. I tak już nie mam szans, aby wygrać. Czekaj, idę z tobą. Też coś czuję, że ten konkurs jest beznadziejny. I co? Neonlicious? Jury cały czas się waha. Nie może wybrać winter zimowej miss. Od razu by mnie wybrali i byłoby już po kłopocie. Kompletnie nie wiem, nad czym się tutaj zastanawiać. Każdy wie, że neonowe kolory rządzą. Chyba ten zimowy konkurs nie zostanie dzisiaj rozstrzygnięty. Pomożecie mi? Zostawcie na dole komentarz. Napiszcie, która z tych laleczek ma najlepszą stylizację. Czy ta neonowa, czy też może ta lodowa. Chyba że podoba Wam się ta złota laleczka, albo przepiękna ta w tym czerwonym dresie, <laughs> albo laleczka, która cała pokryta jest futrem. Piszcie swoje wybory na dole w komentarzu, a może następnym razem zrobimy kolejny pokaz mody. Do usłyszenia! Pa, pa!